Maraton Fitness to wydarzenie, które zdobyło najwięcej głosów w głosowaniu nad pierwszym budżetem obywatelskim.
Tak naprawdę mieszkańcy wybrali tą formę spędzania czasu, ponieważ pierwszy letni maraton fitness został zgłoszony do budżetu obywatelskiego i został wybrany przez ponad 300 mieszkańców. Koszt imprezy to jest, dzisiejszej imprezy to jest niecałe 10 tysięcy złotych. Głównie są to koszty związane z zakupem nagród, a także z opieką medyczną plus niespodzianki, wyżywienie dla naszych uczestników.
Fitness, do niedawna mało popularna forma aktywności fizycznej, zdobywa coraz więcej zwolenników. Łączy różne dyscypliny, od tańca po sztuki walki. Pomaga w zachowaniu zdrowej sylwetki i w uzyskaniu dobrego samopoczucia.
Fitness to jest bardzo duża kategoria. W niej właśnie mieści się dużo różnych zajęć, typu czy zumba, czy trening funkcjonalny. Myślę, że taekwondo też w jakiś sposób możemy podciągnąć pod tą kategorię. Tylko kwestia, każdy wybiera to, co lubi. Czy bardziej woli uderzyć w sztuki walki, czy też woli tańczyć. A dlaczego ruch jest ważny? No, po pierwsze, w dzisiejszych czasach każdy z nas ma pracę siedzącą, a wiadomo, że nie zawsze każdy stara się trzymać te zdrowe żywienie, także jakby codzienna aktywność fizyczna pomaga nam w zachowaniu zdrowej sylwetki. No i zdrowe ciało to też myślę, że lepsze samopoczucie i takie odreagowanie, bo często żyjemy w takich czasach bardzo stresujących.
Uczestnicy maratonu nie mogli narzekać na brak ruchu. Był taniec, ćwiczenia rozluźniające i rozciągające, a nawet wspólny trening z zawodnikami taekwondo.
Zaczęliśmy właśnie od zumby. Przyjechała do nas Bartoszyc Aneta Jagiełło, właśnie licencjonowany instruktor zumby. Za chwilkę rodzina Gromowskich poprowadzi taekwondo, później kolejny trening funkcjonalny poprowadzę ja, kończymy pilatesem, typowo takim treningiem rozluźniającym, rozciągającym, a największe atrakcje oczywiście przewidziane na koniec, rozlosowanie nagród, karnety na siłownię, opieka dietetyka, różne gadżety sportowe. No i oczywiście zawsze towarzyszą nam pieczone przez nas desery i ciasta, oczywiście wszystko w sportowym i zdrowym stylu.
Fitness czy jakakolwiek inna forma aktywności fizycznej nie wymaga dużych nakładów. Najważniejsze jest odpowiednie zaangażowanie.
Potrzebny jest strój, wygodne obuwie i dobry instruktor moim zdaniem. Jeżeli jest dobry instruktor, to dobrze poprowadzi grupę, sprawdza, czy każdy technicznie wykonuje dane ćwiczenie i przede wszystkim chęci, bo czasami my staramy się nakłonić, ale to jakby jeszcze nie jest, nie jesteśmy w stanie dotrzeć do tak szerokiej jakby grona odbiorców, jakie jest nasze miasto, no ale staramy się jak tylko możemy. Także mówię, najważniejsze są chęci, A dobry instruktor poprowadzi każdego, nawet osobę początkującą, także nie trzeba ćwiczyć od 10-15 lat, można wcale nie ćwiczyć, ale naprawdę się zaangażować.
Ciekawym uzupełnieniem maratonu były zajęcia z zawodnikami Działdowskiego Klubu Taekwondo. Fitness i taekwondo to dwie różne dyscypliny, ale jak zapewnia Witold Gromowski, mają dużo wspólnego.
Korzystając z zaproszenia pani Asi Berestowskiej, znaleźliśmy się tutaj na boisku gimnazjum numer 1. Będziemy propagować piękną sztukę walki, jakim jest taekwondo, gdzie przede wszystkim do walki używa się nóg, jest dużo ćwiczeń rozciągających, ogólnorozwojowych, tylko taekwondo dużo wspólnego ma z fitness, a fitness z taekwondo.
Pierwszy maraton fitness w Działdowie okazał się wyborem trafionym. W spotkaniu z fitnessem i taekwondo wzięło udział kilkadziesiąt osób w szerokim przedziale wiekowym.
Okazało się, że trafiliśmy w dziesiątki, pomimo tego, że mamy środek sezonu urlopowego, jest dzisiaj bardzo piękna pogoda, do tego sobota, to około kilkudziesięciu osób postanowiło spotkać się z nami po to, żeby razem poćwiczyć, spędzić wspólnie czas. No, myślę, że jest to świetna zabawa.
Kolejne spotkanie z fitnessem odbędzie się jeszcze w wakacje. Na koniec sierpnia planowany jest drugi maraton fitness, a w nim jeszcze większe atrakcje.
Chciałem tych mieszkańców, którzy dzisiaj się tutaj nie pojawili, zaprosić na kolejny, drugi maraton, który odbędzie się pod koniec sierpnia i myślę, że będzie nas dużo więcej, a także będą fajniejsze atrakcje.
Zachęcamy do wzięcia udziału w kolejnym maratonie fitness w Działdowie.